Widzowie, teraz będzie nagrywała moja siostra. To jest jej akurat konto. Właśnie pokażę wam jej zadymiarzy. Przywitaj się.
Hejka wszystkim! Nie oceniajcie mnie tak mocno, bo ja dopiero gram w Brawl Starsa ile? Z 3 tygodnie?
No.
No, ale dużo gram w Brawl Starsa i mam dobrych zadymiarzy nawet.
No, to właśnie są jej zadymiarze. Ma Asha, a to przed chwilą była zablokowana postać. Na Edgarze ma 500 pucharków, tylko 500. No i to jest jej konto. No i teraz jej daję, znaczy daję was w jej ręce, ona będzie dla was nagrywać. Ja muszę kończyć, no bo muszę coś tam naprawić, no bo coś się zepsuło na specjał. Na 30 subów. No i możemy też nagrywać z Robloxa. Będziemy nagrywać również z Robloxa i Minecrafta, Brawl Starsa i Farminga razem. Z Farminga nie będziemy razem. Z Brawl Starsa będziemy razem nagrywać. Z Robloxa będziemy razem nagrywać. I z tego.
Z Minecrafta.
Z Minecrafta też razem. Dobra, widzowie, oddaję was w ręce mojej siostry.
Ja bym chciała jeszcze, kochani, wam jedno powiedzieć, że może kiedyś będzie jeszcze taki odcinek, że może będzie nas więcej i może wy, widzowie, do nas dołączycie w nagrywaniu. Jakbyście chcieli dołączać, dajcie sobie lajka i napiszcie w komentarzu, czy chcecie do nas dołączyć. Więc nie przedłużam i zaczynajmy. I chciałabym powiedzieć, że następny odcinek będzie z moim bratem i będziemy chcieli nagrywać też następnym razem Minecrafta. Bo trochę za dużo tego farminga jak dla was trochę. Będzie, nie bójcie się, będzie farming. Ja będę nagrywała dla was sama z czasem Brawl Starsa, a on będzie obok mnie nagrywał z właśnie farminga. Może mój brat zaraz przyjdzie i mi coś tam. I będzie też tu z wami. Oj, przepraszam, coś mi się zepsuło. I jutro może będzie trochę mniej filmów, bo przyjeżdża do nas kuzyn i będziemy, o właśnie, będziemy z nim właśnie, przyjeżdża do nas na noc i będzie, przyjeżdża do nas na noc i będziemy właśnie z nim siedzieć.
No widzicie, miałam słabego sojusznika. Ale może chcecie, żebym teraz... No i bardzo się tak... Olo, może teraz ty coś nagrasz dla widzów na moim telefonie.
Dobra, widzowie, teraz będzie jedna runda moja, później moja siostra będzie dalej nagrywać. Zaczynamy.
Może ja, żeby nie było tak, że tylko ja nagrywam, żebyś ty też mógł sobie coś nagrać, co nie?
Następny odcinek z Brawl Starsa będzie jak ja razem z moją siostrą nagrywam.
Ale kto wie, może już to jutro wleci, jak gramy razem Minecrafta albo Robloxa.
O, nie ma internetu.
No to jest stypa.
Dobra. Dobra, lecimy pomóc mojemu koledze z drużyny. Oj. Czekajcie.
Chciałabym wam jeszcze powiedzieć, że
Musimy skampić. Dobra, uciekamy.
na 100 subów pokazuję moją twarz, a na 150 subów pokazuję ja moją twarz.
Nie na 100 subów pokazuję, tylko na 2000 subów pokazuję twarz. Moja siostra pokazuje na 2500 subów.
No właśnie, więc szybciutko możecie dać nam suba albo namówić na swoich przyjaciół, żeby nam dali, żebyście mogli szybciej pokazać możemy swoją twarz.
Żebyśmy szybciej wam pokazali naszą twarz.
Na przykład.
Nasze twarze. Dobra, zginąłem już drugi raz. Sorry widzowie, ale mam mniejszego skilla, a gram już pół roku.
Bo on jeszcze tego widzowie skina nie ma. Znaczy to już tak się nie Olo.
No. Nie, już trzeci raz zginąłem.
Widzowie, przepraszamy was, przyszedł nasz młodszy brat.
No, bo chyba było słychać. No i przegraliśmy. Widzicie, ja mam słabego skilla.
A może weźmiesz lepszego jakiegoś zadymiarza?
Dobra, teraz będzie ostatnia moja runda w tym odcinku. Kto jest taki serio dobry?
Może Leona?
Leon czy Lou? Biorę Leona.
Pozdrawiam wszystkich Leonów, którzy to oglądają. A ty?
Ja też wszystkich Leonów. <coughs> I w razie czegoś, widzowie, jestem na bieżąco z serduszkami. Dobra.
I ta osoba, która najwięcej będzie mieć komentarze pod naszymi TikTokami albo odcinkami, tego będziemy pozdrawiać przy prawie każdym filmie.
Sercami. Nie!
Dwa czy trzy razy będziemy ją pozdrawiać na filmie. Jak będziecie chcieli, to wy też możecie być pozdrowieni, co nie?
No. Jestem na bieżąco z serduszkami. Jakby jeszcze nie powiedziano, to jestem na bieżąco z serduszkami. Przypominam w razie czegoś.
I może pokażemy was dzisiaj nasz kod QR i będziecie mogli z nami pograć na może jutro gdzieś.
No tak. Przynieś mi telefon. Pokażemy. Niestety na tym odcinku nie pokażemy kodu QR, no bo mamy inną kamerkę. No ale na specjale będą nasze kody QR. Widzowie, sorry za kłótnię w tle, ale moja siostra się kłóci z bratem. Zuśka, nie, nie jeszcze, nie jeszcze. Teraz nie pokażę.
Nie mogę znaleźć swojego telefonu.
Tam jest, ale dopiero na specjale musimy pokazać. Na specjale pokażemy nasze kody QR.
Ja chcę powiedzieć, że może kiedyś nagramy taki odcinek, że wy będziecie decydować, będziemy z komentarzy czytać wszystkie, jakie chcecie i będziemy decydować, jeden komentarz będziemy losować i wybierzemy go, co będziemy musieli grać w Robloxie, co nie mój bracie?
No. Ej, a czemu ty mówisz jak bot? <coughs>
Nie wiem.
Sorry widzowie, ale to jest jej pierwszy film na YouTube, więc się nie obraźcie.
Ja się trochę wstydzę, bo ja pierwszy raz jestem na tym kanale i
No, a ja już nagrywam miesiąc.
no.
No i zginąłem.
Ale może jeszcze się odrodzi.
Jak mówi...
Możecie napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz.
No, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz. 3, 2.
Mój ulubiony zadymiarz to jest Kieł, a wasz? A twój?
Mój ulubiony zadymiarz to Edgar.
Co?
Edgar. Nie, uciekaj.
To też jest fajny, ale dla mnie jest Kieł albo Edgar też. Ale Leo też jest spoko.
Widzowie, niestety przegrałem drugą rundę. Oddaję was w ręce mojej siostry.
O, dziękuję. Zagramy sobie jeszcze tam z dwie rundki. O, tu mamy do odblokowania, odblokowuj.
Teraz ty.
O.
Ja.
Ty. No i... A to troszkę Słabo. Dobra, zaczynamy jeszcze. Ile mamy rund, Olo?
Tak jeszcze z 5 rund nagramy.
Ale chciałabym wam jeszcze powiedzieć, że możecie z nami też grać w Brawl Starsa.
Jeżeli
W komentarzu.
Jak nie wysyłacie swojego kodu QR, tylko my na specjalne na 30 subskrybentów podamy nasze kody QR i zeskanujecie. Poczekajcie, bo coś się zacięło. Ja też tak miałem.
No właśnie, u nas jest trochę...
Słabo z internetem.
Bo ja jestem sama, mam czterech braci. No i jest nas siedmiu wszystkich razem. I jutro może być jeszcze trochę gorzej, bo przyjeżdża do nas jeszcze ciocia z kuzynem, z kolegą naszego młodszego brata.
No.
Więc, ale nie bójcie się, i tak będą filmy. Filmy będą codziennie prawie.
Dobra, sorry widzowie, będę musiał na chwilę wyjść, no bo zacięło się. Czekajcie. Ten film jednak będzie trochę dłuższy, przez to, że się tak zacina. Dobra, ten film może będzie trwał około 20-15 minut.
Może jeszcze później zdążymy nagrać jakiś odcinek może z Minecrafta.
No.
Minecrafta, Olo, czy z tego? Z Brawl Starsa?
Może z Robloxa?
A może z Minecrafta, bo z Minecrafta prawie nikt z nas nie korzysta, co nie?
Ty grasz, ale ja to słabo, muszę się trochę nauczyć.
No, mogę cię nauczyć w odcinku, jak będziecie chcieli. Zostawcie 10 może zostawcie nam 100 łapek w górę.
Dobra. Bierzemy Leona, gramy na nokaucie.
Możecie napisać też w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony ten.
Zadymiarz, ale moja siostra powtarza cały czas, no bo trochę zapomina, bo ma krótką pamięć.
Ja się stresuję i zapominam i właśnie to.
Dlatego niektóre rzeczy powtarzamy, no bo moja siostra się stresuje.
Ja się stresuję, bo to, widzowie, jest mój pierwszy odcinek i pierwszy raz będę na YouTubie mój głos i się trochę bałam, ale odważyłam się dla was to nagrać, więc
Dobra?
powinniście być za mną zadowoleni. Co nie, Olo?
No. Dobra, poczekaj. 33, 206. Dobra, Rosa została tylko.
Rosa jest łatwa. Ale czasem.
No. I już. Dobra. Jeszcze. A, bo my mamy dwóch dynamajków. Dobra, widzowie, czekajcie. Dobra, Barley nie żyje.
I jakby co, widzowie, ja was wszystkich pozdrawiam serdecznie.
Ja też. Dobra.
Mamy nadzieję, że każdy z nas nigdy nie oglądajcie odcinka do połowy, tylko do końca.
No właśnie, żebyście byli na bieżąco. A jak chcecie być na bieżąco z każdym filmem, no to zostawcie jeszcze suba z dzwoneczkiem.
I kto wie, może was pozdrowimy przy pewnym odcinku.
I będziemy polecać kanały, jak będziecie prosić w komentarzach. Dobra, chcesz zagrać?
Mogę.
Dobra, masz.
<laughs> I weszłam już. To widzowie, to może będzie nasz ostatnia moja.
Jeszcze nagra dwie rundy i kończymy odcinek.
Bo musimy jeszcze zdążyć z Minecrafta nagrać odcinek.
Nie, budowa.
A no, przepraszam, zapomniałam. Tylko z czego będziemy nagrywać? Macie pytanie. Oj, został nam tylko kolcik. Jak mówicie na kolta, możecie napisać. Bo ja zawsze mówię na kolta kolcik, a ty?
Kol. Normalnie mówię.
Ja mówię kolcik.
Następny odcinek będzie z Robloxa z Farming and Friends.
Ale kto wie, może ze mną? Ja tak za bardzo tego nie lubię, tej gry, ale może.
Będzie z moją siostrą. Będziemy grali od zera do biedaka do kozaka.
Oj, niestety nie przeżyłam, ale było 2 na 1.
No, ale wy prowadzicie.
Tak. Ale chyba wygramy.
Colt został.
Tak, ja wcześniej dokonałem. Chyba wygramy to.
No i wygraliście. Moja siostra ostatni mecz poprowadzi i kończymy ten odcinek, bo już jest 15 minut prawie.
Teraz będzie ostatni odcinek, ale nie bójcie się, bo musimy jeszcze zdążyć nagrać z Robloxa.
Nie. Ostatnia gra, no bo jeszcze dzisiaj może wleci ten odcinek.
A teraz mamy dokładnie piątek mamy dzisiaj. No to ja jestem na bieżąco.
Ja też.
Filmy wlatują chyba codziennie. W ten sam dzień, co je nagrywamy, w ten sam dzień wlatują.
Oj. Trochę mi się zla... O nie. To możemy tą rundę akurat my przegrać.
Internetu nie ma.
No. Widzowie, jak chcecie, to możemy z wami też zagrać w Robloxa, jakbyście chcieli.
No właśnie. Wystarczy, że podacie swój nick w komentarzu i będziemy dodawać.
I może na którymś odcinku pokażemy wam nasze konto w Robloxie. Albo w Brawl Starsie. Kto wie. Napiszcie w komentarzu, co byście chcieli, żebyśmy nagrali w Robloxie.
Teraz będziemy nagrywać z Farming and Friends filmik, a później będziemy nagrywać z też Robloxa, ale napiszcie w komentarzu, z jakiej gry chcecie. Możemy też nagrać z Roblox Fortnite.
Ja bym chciała bardzo was wszystkich, wszystkich, ale to wszyściutkich polecić.
No niestety, przegraliśmy to.
Musimy kończyć teraz. To
Dobra, widzowie, pożegnaj się.
Pa, pa wszystkim.
Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Cześć, na razie.